Dobry. To jest poradnik do Mastera Yi w dżungli. Kupujemy najpierw maczetę, pota tego. Ja zaczynam osobiście od Reda. Nie wiem, czy dojdę, bo musiałem wszystko ustawić. Ale mam nadzieję, że mi pomogą. No, pomo- tak, pomogą. No jak nie pomogą, to trudno. Zaczynamy z Q, potem E, a na końcu W i ulcik oczywiście. Zaczynając od wytłumaczenia skilli. Jeszcze zobaczę szybko jedną rzecz. Dobrze, git. Yy, pasywa to jest czwarte uderzenie Mastera Yi to jest podwójne uderzenie i drugie uderzenie zadaje połowę H P. Nie połowę, ale zmniejszone obrażenia niż normalny atak. Q to jest wbicie się w przeciwnika albo w przeciwników i odbicie się od nich cztery razy. A jak są cztery osoby w tak jakby jednym miejscu, to odbije się od każdego po kolei po jednym razie. I wchodzi to nie wiem na ile. Wchodzi tak master. Ale tak. Yy, tak. W to jest medytacja i to MasterYi nie wiem na ile, na chyba cztery lub pięć sekund. Zaczyna medytować i no chyba na cztery sekundy i dostaje H P co sekundę. Jak dostanie jakiegoś stuna lub nie wiem, lub jakiegoś odrzut, coś po prostu, żeby przerwa jakieś, żeby nie może się ruszać, jakąś klatkę, jak, jakieś odrzucenie, jakieś przyciągnięcie, to wtedy medytacja od razu mu się tak jakby wyłącza i ma, nachodzi na cooldown od razu po użyciu medy- medytacji.
Jeszcze do Q, z-, jak jest, są cztery przeciwnicy obok siebie, weźmiemy na załóżmy trzeciego Q, to się przy nim zrespimy. Po prostu przy-, znajdziemy się przy nim od razu potem. E, to jest taki ulepszony, nie będę dużo gadał. Ulepszony atak. O, śmiesznie nie żyje, tak fajnie. No i nie żyje. Mm. To jest tak. Al... Mm, mute. Nie, mut. Nie, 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 nie wiem, jak się to pisało. Właśnie. Mute, al... No, pamiętam. Podjechali mnie w czwórkę, no nie, nie mogłem. E, to dodatkowe, tak jakby obrażenia. R K to zwiększone w statystyki do wszystkiego. <clears throat> Do wszystkiego bez wyjątku. Chyba. Tak. Do wszystkiego. Niefortunnie, że spotkałem Mastera, bo ma teraz dwa killa. Jestem na minusie. A trudno. Nie wszystko jest idealne. <clears throat> Mam nadzieję, że nie będzie jakoś bardzo do przodu. Bo jest do tyłu. Tak naprawdę. No tak. Buduję do Mastera taki, taki build, tylko że zapomniałem dodać tam po prostu jednego jednego itemu, bo nie, wymknął mi się, to jest Death Dancer. To jest dla mnie najlepszy build do Mastera. Dla mnie. Nie mówię, że to jest najlepszy build do Mastera, tylko że dla mnie po prostu nie ma lepszego buildu na razie, bo masz dużo A D, masz dużo attack speeda i po prostu bijesz bardzo dużo. To jest taki build pod wszystko.
O, jeszcze jedna rzecz, zapomniałem dodać chyba. Jak mówiłem, to nie pamiętam. Że po W od razu mamy pasywkę. Po prostu jest od razu pasywka. No i teraz podwójnie bym walnął, ale że nie chcę ryzykować, nie chcę zginąć, bo mogę zginąć. Ech, jakoś miałem nawet dużo H P, ale wolę nie ryzykować. Idę na blue szybko. Nie wiem, czy zniszczę. I cyk, cyk, cyk. Jeszcze jedna rzecz. Gdy bijemy, bijemy coś, to zmniejszy nam się o sekundę albo dwie cooldown na Q. Nie sprzedaję potionów, czekam chyba sobie na budki. O, po prostu na buty chcę sobie poczekać, żeby mieć już buty. Brakuje mi czterdzieści golda, więc... A szybko się zdobywa. Ja sobie tutaj poczekam. Jest, mam. Ten MasterYi może... Nie mówię, że nie. Może mnie zabić. Bo troszeczkę jest do przodu za to, że zabił mnie i chyba... Nie wiem kogo jeszcze. Ale wiem, że ma dwa killa. Na mnie niestety pierwszego. Miałem nadzieję, że Veigar mnie zabiła. Szczerze mówiąc. Bo Veigar, bo Veigar nie byłby tak super dobry. Nie robi. Tutaj, no, ją.
O sekundę się zmniejsza cooldowna na Q, gdy bijemy. Mam nadzieję, że Mastera tu nigdzie nie ma. Dobrze. Dlaczego ciągle mi się wydaje, że Thresh, czyli nasz support, jest ciągle na topie? Nie wiem dlaczego. To jest Tryndamere. Nie wiem, po prostu tak mam teraz. Szybko, nie wiem. Ten Thresh... Nie wiem, czy musiał flashować. Chyba nie musiał, bo tak nie zginie, więc... Znaczy zginie... Nie, nie zginie, bo, bo oni są może... No, on jest głupi i dlatego zginie. Nie to, że przeciwnicy źle, dobrze zagrali, czy coś, po prostu zginąłby, dlatego prze, przez swoją głupotę by zginął. A ja teraz mam łatwe. No ja pierdzielę, uciekli! No ten Thresh to gówno totalne, no. Szkoda szczępić ryja tak naprawdę. No, no, no trudno się mówi, uciekli nam. Po itemku na dżunglę czerwonym, bo ja kupuję czerwony, nie niebieski. Kupuję ostrze zniszczonego króla. Po prostu damage, wszystko jest. Master trzy fragi ma. Mam mniej więcej takie itemy jak ja, więc jestem zadowolona. Zaraz mamy ósmy poziom. MasterYi przeciwny ma już ósmy, a ma mniej ode mnie zabitych minionów. Nie wiem jak ja, nie wiem jak to się dzieje, ale...
No. Jest już trochę późno, jest godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia trzy. No ale jak się, no trzeba nagrać w końcu to ten, ten odcinek miałem nagrać około trzy dwa dni temu. Więc albo nie chciało mi się grać w Lolo, albo nie chciało mi się nagrywać. Oni robią Drake'a, moja drużyna stoi. Oprócz bota. Hmm. No, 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 co mam zrobić? Przeciwnik zje. Dziękuję bardzo. Blazer. No trudno. Da się coś zrobić. Nie jest niemożliwe. Ale nie, nie żyję. Nie żyję, więc... O nie! Nie no, żyję. Jest dobrze. Jeszcze jedna rzecz. Yy, gdy mamy na sobie R-kę i będziemy medytowali, czyli weźmiemy swoje W, R-ka nie może nam się skończyć, po prostu nam się przedłuża. Tylko tyle na razie. Gdy sobie coś jeszcze przypomnę, to od razu powiem. A nie wiem, czy chyba wszystko już powiedziałem, a jak czegoś nie powiedziałem, no to... No to dopowiem najwyżej. Mam nadzieję, że teraz chcę sobie kupić to i coś jeszcze, buty pewnie. To... O nie! Dobrze, dobrze, że mam kół. Nie żyję Swain. Jaki Dodge Master? Nie no, Dodge Master to ja będę. No ale <laughs> ładnie zagrał. O, wiem co zrobię. Najpierw kupię buty Ninja Tabi, a potem kupię to. Bo będę wiedział, ile mam pieniędzy i on tam jest. Zapinguję drużynie, jakby nie wiedziała, gdzie jest MasterYi. Ale mam nadzieję, że patrzą czasem na minimapę. Czasem niech patrzą, bo minimapa to jest jedna z najważniejszych rzeczy, bo widać całą mapę tak naprawdę. Sama nazwa wskazuje mini mapa.
Warto, no. Jak nie widać było Mastera, tak nie? No nie, zniszczył na, na midzie. Nie, na bocie, przepraszam. Nie wiem, czy nie mówię za cicho, no ale jest już późno i jestem zmęczona. Więc mm, mam nadzieję, że mówię wystarczająco głośno. Idzie tutaj Master i Darius. Nie wiem dlaczego. A, oni, oni idą na dół mapy? Nie, nie idą jednak na dół mapy. Co jest? Mm. No trudno. Nie zabijemy go już. Nie chcę wejść pod wieżę, żeby go zabić. Nie chce mi się. O, tutaj jest pasek. Nie może się skończyć, gdy medytuję, ale idzie szybciej, więc już mi się skończył. X D. Pokazałem, mi się wydaje, że dobrze. O nie, idę, idę, idę. Tylko nie mam, nie mam ulta. Ale jakbym miał chwilkę, w-, jakby to, to walka była chwilkę wcześniej, byłoby dobrze. O, o, trzeba rozwalić tego warda tutaj. O nie, nie. Mm, dlatego użyłem teraz W, po pierwsze, żeby uleczyć się może minimalną ilość H P. No ale uleczyłem się zawsze. A po drugie, żeby zrestartować pasywkę i zadać mu pasywka, pasywka, tak jakby. Może pasywka nie daje dużo, ale ważne jest to, bo to są tak jakby więcej atak o jeden. Proste, ni. Nie żyje master pewnie. Tak mi się wydawało, za głęboko się wbija ten MasterYi. Masterem trzeba się wbijać, ale gdy się już malowa, to uciekać. Tak, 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 tak. Idę teraz na smoczka. Zapinguję drużynie. Mam nadzieję, że to żyje coś. Szybko wezmę wrapki. To są wrapki. Jak ktoś, jak ktoś zaczyna, to to są golemy.
Chwilkę. Już. Problemy techniczne. Tak, tak, tak. To jest Drake, to jest, tu są golemy, tu jest red buff, tu są wrapki, wilki, blue, żaba i na rzece są kraby i smoki. Smoki są tutaj ciągle. Smoki są tutaj na dole, tak jakby tu, tu są smoki, a tu są barony i heraldy. Heraldy to są takie stworki, że jak się zabije, to dostaje się tak jakby, tak jakby głowę heralda i można go położyć i tak jakby herald wyskakuje i jest dla ciebie i niszczy tylko wieżę. Nie zabija nikogo, tylko niszczy wieżę. I ma taką szarżę. Gdy się wygra grę, tak jakby wygra się grę i herald nadal żyje, to on zaczyna tańczyć. A baron to jest to coś, co jest tam teraz. To daje tak jakby statystyki do wszystkiego, do, wszyści-, do wszystkiego, do attack speedu, do A D, do A P. To jest A D, to jest A P, armor, magic resisty, attack speed, cooldowny, movement speed i to jest zadawanie krytycznych obrażeń, czyli takie ulepszone, po prostu ulepszone obrażenia trochę. I ja się buduję... O, siema. O, no to zabiję ciebie, znaczy nie jego. Dobrze jest. Tutaj postawię warda, jakby szedł master, to mógłbym uciekać od razu. Idę na golemy. Nie lubię robić w ogóle, ogólnie nie lubię robić golemów, ale no, do, brakuje mi mało expa. I się na nich trochę uleczę. Drugie maksujemy E, najpierw Q, potem W, potem R K, nie W, bo szybciej będzie się miało na R C trzeci poziom niż na piąty na W. Mm, tak. Kupujemy wszystkie te itemy sto. O, już mogę kupić itemek, fajnie, fajnie. Zaraz jakieś nie, niefajne lagi są. Już schodzą. Chwilę postoję w krzaku, żeby zeszły lagi. To jest taki mój mały patent. Po prostu stanąć sobie w jednym miejscu, najlepiej może na respie, może gdzieś, po prostu, żeby nie było, żeby nikt nas nie zabił i sobie poz-, no, Swain żyje, a ja, co to są za niefajne lagi?
Niemiłe lagi. Dlaczego one są? Nie mam pojęcia. I po i ostrzu piszę, kupujemy Ginso. Nie wiem, dlaczego są lagi. Powinno być wszystko dobrze. No trudno. Potem kupujemy Ginso i jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że na spokojnie z moim buildem na szesnastym poziomie można wysolować z Barona i się nie straci H P. Bo się ciągle będzie leczyło tak jakby. Oni nie powinni się wbijać, oni powinni poczekać na spokojnie, dopóki oni wyjdą. Albo po prostu ich zostawić, to nie będzie jakoś super źle jak... On kupuje, mas, Master kupuje krwiopijcę, co nie jest złym pomysłem, ale dla mnie chyba za mało daje. Bo daje tylko A D i tak. Nie daje nic tak naprawdę, tylko A D i lifesteala. Czyli i gdy się przytrzyma C, to to są runy, jak się ma. Jeszcze ru- o runach nie powiedziałem, przepraszam bardzo. Już, już, już mówię dosłownie, już chwilkę. Ja gram runy tak, zdobywca, triumf, legendę jakąś, po prostu może wyślę wam screena albo nie wiem. Można wziąć sobie szybko. Zdobywca, triumf, Al, Altriti, nie wiem, al, nie wiem. Taką, bo gościa z, po prostu powiem tak, bo nie wiem, jak się to czyta. Babkę z łukiem i gościa z kosą na żółtym tle, a e, drugą runę, co, którą jest... Robię ich szybko. Co jest? On mi zabrał... A, tripla walnąłem. Serio mógłbym mieć penta? Teraz? Tu mam moja pierwszą pentę masterem na wizji, więc jak widzicie, opłaca się nagrywać. Po pierwsze, przyjemność.
Możesz robić to, co lubisz. A po drugie, można dawać fajne playsy, jak teraz. Dałem im solidnie. Zabrał mi, szczerze mówiąc, fragi. No, teraz cofamy się już po item. Nie, szybko wezmę tego Drake'a po buffy, bo ka każdy smok, Harold, Drake, Baron, wszystko daje różne tak jakby buffy do, do czegoś innego. Gdy najedziecie sobie tutaj, tu są wszystkie, wszystkie smoki w grze yy, i będzie można sobie przeczytać. Bo już mam trzy itemy, czyli czerwony smite pod atak speeda, ostrze zniszczonego króla i Guinsoo. Kupuję Death Dancera, którego nie dodałem przez przypadek. I właśnie, do, run, do runu. Jeszcze lwa. Lwa i Sudden Impact. Tak od razu mówię. Szybko, nie wiem, dlaczego oni chcą robić tego barona. Jest tu master pewnie z flashem. I czeka na to, aż... Penta! Nie no, kwadra tylko. No. Może będzie do kompilacji. Bo chcę zrobić sobie kompilację z moich playsów masterem. Jak można nazwać to playsów, bo uważam, że dość dobrze gram masterem. I właśnie kończymy gierkę. Króciutki, może króciutki mogę, może duży, długi. Nie, jeszcze nie kończymy gry. Dziwne. Powinniśmy już ją skończyć, no ale jak nie kończymy, to, to jeszcze chwilkę. Jeszcze powiem cały build do końca, bo nie kończymy jednak grę jeszcze. No, uzbieram sobie hajsu. Cały build. Potem kupujemy Death Dancera, Steraka i Black Cleavera. To jest mój build. I Pentakill. Idę po Pentakilla, chłopacy, nie będę miał Pentakilla. A może dru druga kwadra? Hmm, triple kill.
Kupujemy Death Dancera, Steraka, Black Cleavera. No i powinniśmy po prostu ich niszczyć. Nie wiem, jak jesteście dobrzy czy nie, ale po prostu ten build jest bardzo dobry. Pokażę wam szybko jeszcze runy, jakie, z jakimi ja do, nie, do niego gram. Bo po prostu wejdę do run i pokażę wam. Dajemy honorka pewnie Threshowi, bo dobrze grał, albo Swainowi. Dostaliśmy S. czternaście jeden trzy, dużo farmy, dużo golda zebrałem. Tak, play again, może sobie zagram jeszcze jedną. Wchodzę w runy i pokażę, pokazuję wam do... To są moje runy do Lee Sina. Niby mi tak gram, możecie sobie skopiować itemy, do których ja gram. To jest czerwony smite z attack speeda, ostrze zniszczonego króla, Guinsoo, potem Death Dancer, Sterak i Black Cleaver na końcu. Życzę wam dobrych playsów Lee Sinem i nie wiem, po prostu bądźcie lepsi. Siema.